Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Dobra, witam bardzo serdecznie z tej strony Milacker wraz ze mną jest Bobek Monster, Filipek i Leonidas.
Ja szybko, bo ja będę... A, boję się szybko.
Dobra, let's go.
Lelon. Dawaj, kurwa.
Let's go.
Le Leon!
Lelon.
O, Leon.
Co?
Nak nakliknij.
Jajco, kliknij.
O, ale diabeł, młody jest.
Kliknąłem.
O kurwa, który rocznik chudy?
Ja...
Nie, Lelon.
Leo.
Le Leonidas tak wydaje mi się, że jest chyba dziesiąty. Czyli ma czternaście lat. Czyli ta gra będzie mogła spowodować traumę w jego malutkim umyśle, ale to nic, a ty możesz zostawić łapeczkę w górę, suba i dzwoneczek, aby być na bieżąco. A ja sobie będę jadł zupkę.
O, kadidełka. Dobra, dwa kadidełka na rozmach.
Chińską, co prawda, bo zjadłem obiad, tak mówię, kurde, jeszcze bym się czymś zapchał.
Latara.
Ale wiecie.
Ja już lecę.
Dobra, poczekaj, czekaj, kurde, majster. Halo, zaczekajcie, pójdźmy wszyscy do stajenki. O, i ja mam questa dla mnie. Sprawdź, by duch zdmuchnął świeczkę. Halo? Halo, chłopcy? O kurwa, korki są out. Halo, halo, słychać mnie? Halo? Kurwa, nie słychać was. Ojej, chyba mam ducha. Komputer włączony zostawił.
Dobra, robimy.
E, tu komputer był włączony, to tu? Jak myślisz?
Ta, to jest duch, bo tu spada temperatura.
A, no to elegancko, bo tu ten, y, światło, komputer był włączony, tak oni.
Macie aparat?
Nie.
Nie, ale mam zapałkę, jak chcesz.
Kurde, bo tu jest kość. Kostka.
To czekaj, ja pójdę. Mordo, godoj na tym, na walkie-talkie, bo cię nie słychać, jak jesteś za daleko.
W sensie Filip, bo Leon to gada normalnie. Boczek, ty jest? Boczek. No patrz, kurwa, nie ma diabła. Ale aparat dojebany. Gdzie masz tego gnata? Lead the way, my friend, show me. I'm gonna take a good picture.
Co?
Tu?
Nie. Kanapki sobie zrobiłem. No, tatu.
A to jest kość?
No to jest ręka.
Ło kurwa, elegancko i podniosłem.
To daje pecha, jak coś źle podniosę.
Ej, młody się zamknął, ej, nie rób tak. Nie rób tak, bo cię zje.
Ale ja z nim gadam.
A coś powiedział?
Nie.
O, a to dziad.
Próbuję, żeby odpowiedział.
On powiedział, że nas zje.
Nie, chyba. Chyba jest dobrym duchem. Ja włączyłem, żeby nam smutno nie było.
A, dobra.
O kurwa, ty coś gada. A!
Ej, Koko Jumbo, Koko Jumbo!
O kurde. Dobranoc.
Popsuł się. Chyba zdjęcie zrobiłem, spierdalam. Nawet dwa zdjęcia zrobiłem. A kolegę zjadł?
Nie wiem właśnie.
Filip, jesteś?
Ej, ale to był event.
A nie wiem, czy event, ale chyba mu zdjęcie zrobiłem. E, kurwa, jest duch na jeden zaliczony. <laughs> Ale mamy. A ten ciul zdmuchnął świeczkę i zdmuchnął świeczkę, elegancko.
Eee,
Dobra, aparat się nie przyda. Czy my coś mamy o tym duchu?
nie, chyba.
A, czekaj, kamera.
Yy, Spirit Box jest jak coś chyba.
Jest spirytus?
Przypuszczam.
Leon, a ty słyszałeś, jak on coś gadał?
Nie, nie gadał już.
Aha. Dobra. Młody słychać, że coś tam wpierdala. I siedzi w pokoju, gdzie jest telewizor. No ale to nic. Dobra, chłopaków zostawiam. He. A czego my szukamy?
Kropidło mam. Masz kropidło. Boczek jesteś? Szpirka. Jesteś, Boczuś?
Słychać mnie? Nie słychać mnie?
A to na tym, na tym drugim kurwa gadaj, gamoniu.
Na tym?
O, na tym mów do mnie. Na walkie-talkie.
Jeszcze raz?
Na walkie-talkie.
No to walkie-talkie to mam tu.
No to tu mów. To wszyscy słyszą, ja też słyszę.
A tu?
E, no chłopaki, no tu to te, te dobre słyszę, no.
Ło. Dobra, no mówię, że chyba jest y, pismo ducha, znaczy Spirit Box chyba jest.
Dobra. Nie wiem. Chłopaki, jest spirytus?
Na moje jest.
Kurwa, chłopaki się nie odzywają.
Nie gadał.
Mówił coś?
Nie gadał.
A, nie gadał.
Co nie gadał, mówi. Ale pokazuje na tym czarnym gadulcu od minus pięć do plus pięć, to nie znaczy, że gada.
Nie wiem, ty się mnie nie pytaj, ja w to gram kurwa sezonowo. Szukam tego, fi fingerpringer, fingersticksa.
Jaram szybko.
A je, finger stickers! Rób zdjęcie. Dotknij, kurwa, bo jest zdjęcie.
Kto? Ja nie mam aparatu.
No kurwa, na drzwiach jest. E, młody, przynieś aparat, Leon.
Widzę, no.
Weno chodź, bo są te fingerprintsy. O kurwa, krzyż spalił.
O, i on tam jest, uciekaj. O, gonicie, gonicie.
Kurwa, soli mu rzuciłem, nie strasz mnie. Ma, masz aparat? Chodź, Leon.
Tak, idę.
Tu na drzwiach powinien być.
Nie ma już.
Nie ma już.
Nie ma.
Video about a couple breaking up after fifteen years. You wrote, wump wump. What does that mean?
A może kurwa na szafce jakiejś będzie coś?
Underscore Sigma. I know it's you, so please, I want to
Kto ogląda TikToki?
U Leona.
know.
Wszystko zbiera.
Want to be a cool
E, pimpadło.
Leon. Dobra, no zobaczę już tak źle.
E, na szybka je, e, halo, halo, okno, okienko, rób zdjęcie.
Ok, o, na oknie jest.
Dobra, elegancko.
Jebno piłko.
A, gdzie jest Spirit?
Dobra, to mamy fingerprintsy i co jeszcze? Ty, a jak rzucił itemem, to może ten, Phantom.
A, to ta kurwa czołowa. Dziadostwo, jakich mało. Nie. Trochę kurwa mi się nie podoba ten stan mego zdrowia psychicznego. Dobra, wezmę mikrofon. Kadzidło to nie, co to kurwa jest? Jakieś takie dziwne. Ale chłopaki, żyjecie?
No i wychodźcie wszyscy.
Czemu?
Będzie gadał.
A wiesz, że on w sól wlazł? No kurwa, nie zamykaj mnie. Ty kurwa łysa. <coughs> Dobra, ja idę patrzeć, czy są orby. Leon gada coś? A widzę, że chyba zimno u niego, ty, bo on chucha na zimnem. To jej zimno, temperatury mroźne? I temami rzuca. Przed chwilą jakoś książkę za tobą rzucił Leon. O kurwa, będzie gwałt. Będzie gwałt. Je, goni go! Zeźrę go! Zeźrę. <laughs> Młody spierdala, patrz, już nie ma go. A, kurwa, zero sanity.
Żyje. Nie zeżer go jeszcze.
I żyje. Jebaniutki. A zrobił ktoś zdję- zrobił ktoś zdjęcie soli?
Zaraz się medyk, spokojnie, spokojnie. Ja będę obcym ludziom w chałupach zdjęcia soli robił.
Kurwa, ja pójdę.
No to idź.
Ale chodź ze mną, weź krzyż. Chodź się pomodlimy.
Ja nie idę, nie mam pieniędzy.
A zobacz, czy są orby.
No mówił, że są orby.
Są orby? Filip.
Ktoś mówił, że są orby, tak?
Są orby, czy kurwa kłamałeś? Kurwa, to zielone gówno przeszkadza. Ja nic nie widzę w tym. Eno kratki jakieś jebane. A po co to ktoś w ogóle zamontował?
Halo? Anybody can...
Nie ma chyba orbów.
No, ja też nic nie widzę. To co, to co tylko mroźne temperatury?
Ja nie widzę tych orbów.
Nie, fingerprintsy. No bo tu jest dobra kamera postaw.
Dobra. Chodź, musi zdjęcie zrobić tego.
Soli.
Zdjęcie musi zrobić.
Soli. Zdjęcie soli. Weź kurwa może kadzidło, co go odstrasz.
Weź, we, weźcie Leon i Filipek po gorzołce. Krucyfuksa biorę ze sobą.
Weź krucyfuksa. Hehe, ja tam gorzał, gorzałkę to lubię w tej grze.
Dobra, idziemy.
W realu to nie, ale w grze to jak najbardziej. Leon, kici kici. Kurwa, przestań tak robić, chuju łysy.
No dawaj. No dawaj.
No chodź ze mną.
Dawaj.
<laughs> Dobra, chodź, idziemy. Ja tu nawet nie wiem, gdzie bym się mógł schować, wiesz? Pa, kurwa, ty i po solach podeptał jebany.
Masz w tym pokoju, co on jest, to masz yy, hiding spot przecież.
Gdzie?
W rogu, za skrzynkami.
To jest ten?
Ale on żyje? Ej, ale on żyje?
Żyje, żyje, jest minus dziesięć.
A to mroźne temperatury. No i dobra.
Zapal normalne światło, nie?
Nie wiem, ja muszę wyjść, bo się boję. Kurwa, to ja nie wiem, kto to może być. Kto to może być, chłopaki? Jakiś diabeł.
No i Leon nie żyje, no jak?
O, kurwa, zjadł go. To musimy poszukać ciało.
Dobra, to chodź, szukamy.
Chodź. Boczek! Boczuś. Krz, krz. Ja myślę, że to może być dżin. Dobra, kurwa, gdzie, gdybym był Leonem, gdzie bym się dał zaźreć? W garażu nie?
Nic, dawaj.
O kurwa. Jak chuj, ty bos... A! Halo? Kurwa, znalazłem. Się przestraszyłem, bo coś mnie kurwa zamrygało. Ty co tu kurwa jest ten garaż taki dojebany?
Leon znaleziony.
Ta. Co mówisz?
Zdjęcie, zdjęcie muru.
No zrobiłem.
A.
No kurwa, na trójkę zro... Na trójkę zrobiłem Leona. Boczek. Boczuś, kurwa, bo my się boimy. Gdzie jesteś, huncwocie? O kurwa, pimpadło. E no na ile? Ty krzyż się stopił, boczka chyba zjadł. Maciek. Gdzie ty kurwa jesteś? No i czemu... No ty kurwo łysa. Ty dawnie jebany. No nie, tu jest rudy dziad. E, panie Gorzałka.
Zgaś lampkę. My się słyszymy tylko jak jesteśmy koło siebie, nie?
Tak. Albo nieopodal.
Okej.
Zielone gówno miałeś zgasić. Powiem tak. Nie wiem, kto to może być. Albo musiałeś zobaczyć, czy nama- namalował coś na tym, na, na zeszycie.
Ja patrzyłem minutę temu, to nie namalował dwie minuty.
A to widać na kamerach?
Yy, na kamerze byś widział, jak on pisze to. W momencie pisania byś widział, że książka podskoczyła.
O, o kurwa.
Czy albo czy ją wyrzucił.
Albo on rzucał itemami.
Tak, a książka była raz w korytarzu, potem ktoś się do pokoju przyniósł, to nie było nic napisane.
No ja ją przyniosłeś do korytarza.
Gaś to żarówkę.
To Filip ma włączone.
A, no i dobra. Nie wiem. Możemy jeszcze raz tam wejść, ale co mamy sprawdzić, to ja nie wiem.
Jotyś.
To idziemy.
A może to jest dżin, kurwa?
Powiem wam tak, to na pewno nie jest demon i raczej na pewno nie jest mimik.
No to... Czekaj.
To zostaje Hantu albo Jinn.
Czekaj. Dżin. Yy, szybko zapierdala.
Jinn, E M F, ultrafiolet, mroźne. No to z E M F-kę musimy dobrze ustawić jedynie na razie.
Mhm. A kto tam Hunta, ja?
Dżiny Hantu.
Aha, niższe temperatury. Ja nie wiem, ja bym...
No, a Hantu by miał orby.
Ja bym kurwa strzelił Gina, wiesz, bo tam M F K coś pipkała. Ej, czekaj, ty kurwa był chyba orb?
Pipkała trzy cztery, no.
Ty, czekaj, był orb, czy mi się wydawało? Te gówno zielone brak wyjebać. Kto to kurwa położył?
Ja.
Debil.
Tu jest lepsza. Tu jest lepsza kamera, nie to.
A no to gówno świeci niepotrzebnie.
O, to. To idź zgaś.
Chodź ze mną.
Dobra, idę.
To chodź.
No to idź.
Chodź.
No idę.
Chodź, niewolnik. Bo Leon się za nami zaczeka, chłopaki. Chodź tu. Ty muzykę było słychać, czy mi się wydaje? Kurwa, na hamor- ha ha harmonicy coś gra, słyszałeś? Żyjecie? Uf, kurwa. Ale się zesrałem. Halo? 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 To on się kurwa zrespił za mną w piwnicy. Słyszycie mnie? Odpowiedzcie na walkie-talkie. Kurwa jebany śmieciu pierdolony. Boczek, nie wiem czy mnie słyszysz, ale już wiem jak on nas kurwa pozabijał. Weź się odmutuj na Discordzie.
Jo.
Ty. On kurwa przez ściany biegał.
Ty, który to jest duch, co biega przez ściany?
Nie wiem.
Ale to jest on.
Kurwa. Wszystko.
Nie otwierał, nie otwierał drzwi, czyli.
Nie. Latał przez ściany, zrespił się za mną, uciekałem, to kurwa na korytarzu mnie dojebał. Zdążyłem no krzyknąć.
Nie żyje, poczekaj chwilę. On nie żyje.
A. Koniec.
Co to jest za duch?
Który czasami przenika przez ściany, to jest wraith. Wraith nie dotyka ziemi, a tutaj były ślady.
No ale on latał w powietrzu, kurwa.
Tak, ale śladów nie zostawia.
No wiem, ale on latał kurwa przez ściany, normalnie się... Ja nie wiem, chłopaki, ja oznaczam kurwa tego. Wraitha. Wieta?
Dobra, ja zaznaczam Gina.
Chuj, najwyżej nic nie trafi, ale jebany kurwa przez ściany lewitował, nie?
Gdzie? Jechać?
Powiem tak.
Jadź.
Powiem tak.
Dej mu. Ogień na tłoki.
Albo kurwa gra se w chuja leci i to był dżin, albo kurwa jestem głupi i nie rozumiem kurwa duchów, nie?
Ona może się bugować. O, jakby był dżin, to powinno być gadanie, tak jak ja mówiłem.
Jebany latał kurwa latał, latał przez ściany. Latał.
Mówiłem.
No i chuj. A on latał przez ściany, lewitował przez ściany i się kurwa respił.
Ej, dodać swoje rzeczy?
To jest... To jest kurwa skam, moi drodzy. Jebany lewitował przez ściany, przechodził, zadeptał sól. Byłem pewny, że to jest dżin, ale dałem wraith, bo z opisu ducha, z opisu ducha, no właśnie.
No tak, ale to jest wraith. Wraith przechodzi przez ściany, ale wraith nie dotyka ziemi.
Ale właśnie to jest kurwa hit. Zobaczysz na nagraniu, stary. On przenikał kurwa przez ściany, zadeptał sól, zrespił się za mną z tyłu na holu i pierdolnął.
Ja cię rozumiem. Ja cię rozumiem. I prawdopodobnie są dwa duchy, które przechodzą przez ściany. Cześć.
Nie wiem kurwa, ale to do dżina nie pasuje.
Ej, dodać swoje rzeczy?
Możesz.
Możesz, jak masz dobre, to dawaj.
No. I tu o dżinie nic nie ma kurwa, że on napierdala przez ściany. Zobaczy to na nagraniu, chłopaki.
Ej, to usuńcie swoje rzeczy.
Jo.
Weźcie dawajcie tryby wyzwania.
Dobra, to by było na tyle.
Ej, Filipek, usuń
Dzięki
Nie, daj to.
rzeczy.
za uwagę, trzymajcie się, cześć.
Dawajcie tryby wyzwania.
Masz.